Amator.
O jest! Boli cię to. Boli cię to, że uczciwy Polak dostał coś za darmo.
Uczciwy Polak.
<laughs> Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie u mnie na kanale, z tej strony Vagam i witam was bardzo serdecznie w takim nietypowym odcinku u mnie na kanale. Moi drodzy, odcinków ostatnio nie ma i tak przypuszczam, że przez 2 tygodnie będzie ciężko z odcinkami, ponieważ zmieniam mieszkanie, wyprowadzam się na swoje, dzięki czemu będziemy mogli odpalać sobie live'iki wieczorami. No i oczywiście więcej odcinków będzie na kanale, więc będziemy mogli razem pograć właśnie na live'ie. No i moi drodzy, tak, wiąże się z tym, że mam dużo papierkowej roboty, muszę sobie to ogarnąć, bo został mi tydzień do ogarnięcia tego, znaczy w sumie to 3 dni mi zostały do ogarnięcia tego, więc nie jest za ciekawie, a jestem na lodzie, tak możemy powiedzieć. No i przede wszystkim będę musiał sobie też złożyć nowego kompa, więc jeżeli byście chcieli mi pomóc z złożeniem komputera, tak plus minus do nie wiem jakiej kwoty, no oczywiście nie będziemy celować w kwotę 10-15 tysięcy. Ja sobie tam wybiorę jakieś rozsądne propozycje, jak będziecie podsyłać w komentarzach, więc bardzo byłbym wdzięczny za taką pomoc. No i przede wszystkim będę tam musiał ogarnąć światłowód. No i co moi drodzy, w niedalekiej przyszłości będę chciał założyć Discorda dla nas, z tego względu, że nasz kanał, podkreślam, że to jest nasz kanał, bo my go tworzymy, a w szczególności to wy go tworzycie, już ma próg 200 subskrypcji, co dla mnie to jest wow. Nie spodziewałem się, że aż tak ciekawie będzie mi się to nagrywało i tak wielu ludziom się to spodoba, więc dziękuję wam serdecznie za każdą subskrypcję. No i moi drodzy, to ode mnie będzie tyle w tym wstępie, to tak nazwijmy, bo nagrywanie będzie trwało dalej, będę próbował robić 110 poziom, no i przede wszystkim będę wam próbował pokazać wszystkie ciekawe akcje, jakie przez ten czas uda mi się nagrać. To widzimy się już w gierce. Dzięki za wysłuchanie, na razie.
Cracked an enemy shield. Opening fire on the enemy. Reloading.
Last one down and a boom boom.
Took out.
Enemy shield broken.
Ciekawie, ciekawie się zapowiada.
Moving.
Meczycho, tylko musimy położyć jeszcze 3 osoby z Charge Rifle. Mam nadzieję, że uda nam się to szybko.
Grapple. Giving my shield.
I'm taking fire. Broke their shield now.
Dobra.
Enemy down.
Recharging shield. Reloading.
Enemy shield.
I have been down.
More enemies down.
Quit climbing, I gotcha. Taking fire on your feet. Lifeline's got your back.
Partia jak chu, nie powiem co.
Giving my shields a recharge.
Wydaje mi się, że będziemy musieli powalić jeszcze jednego ze snajperki.
Recharging shields.
Got a replicator coming down.
Osobiście chuja widzę.
Hostile right here. Might be something good this way.
Spot on. Enemy down.
Contact with another squad.
I've been down.
Kurwa. Co to było? Z Krejberka mnie ktoś upolował. No, taki meczek. Zobaczymy, ile udało nam się levela wbić. 99, bardzo fajnie. Jeszcze mamy do otwarcia paczuszkę. Zobaczymy, co będzie ciekawego w tej paczce, w epickiej paczce. Wow, totalnie, kurde, nic. Skin do Hemlocka. O Jezus, ludzie, daj tam mi pamiątkę i w końcu tą kosę do Revenanta. Proszę, nic więcej nie chcę.
Też w sumie może było, a tam szkoda nerwów chyba.
Jo?
Tak, są.
U mnie ktoś chyba jest.
Już do ciebie pędzę. Słyszę gdzieś.
Och, ten jest.
Taking fire on our prey.
Złoty kew.
O, jest, ma dwóch na sobie. Ja jestem głównym. Biegnę do ciebie.
I cracked the target's shield. New kill leader, recharging shield.
Złoty shield, fioletowy shield, kurwa.
O. O ciebie, ziomuś.
Took down some prey. Reloading.
Trzymaj, wytrzymaj wyżej.
Reloading.
Robię go, robię go.
Reloading.
O je.
Ez.
S, ledwo, a nie S.
Jakie kurwa ledwo, chłopie. Ograliśmy ich jak dzieci.
Mateo grałeś.
It's for you. Jeszcze se hita nabiłem właśnie z tego.
Watch my back, I'm healing.
To u ciebie coś jest jakby głośniki, jakieś głośniki miał, serio. Słyszę to takie pikanie jakby.
A teraz?
Nie wiem, a przed chwilą... Ty? Dobra, to ty. I tak przed chwilą właśnie takie trrr, przez chwilę, dosłownie.
Nie wiem, o co ci chodzi. Odpierwiastkuj się ode mnie.
<laughs> Tak, ty ile razy nieparzysty, tak? <laughs>
Zmyślasz coś, dlatego.
Nieprawda, mówię ci serio.
<laughs>
A nie, dobra, okej. O!
Dobra, tu ktoś był chyba.
Taking damage. Shattered the prey shield. Oh, I've been snared. Reloading.
Zatrzymam. Gdzie podchodzi?
My prey is down.
Leżą obydwu. Wow. Panie, ale spocenie.
Daj spokój, kurwa.
Czemu się aż jak za dawnych czasów. <laughs>
Aż się łezka wokół kręci.
Recharging.
No totalnie. Kiedyś to było, nie?
Ja pierdolę, nienawidzę, kurwa, tego. Nie mogę skoczyć, bo gołąb się skacze, gołąb się schowa.
Gołąb?
No, ja, kurwa, jak gołąb wygląda.
Okej. Wejdź z drugiej strony może. Spróbuj wejść. Gdzie jest celowany? Przy drzwiach, za drzwiami od razu jest. Od razu za drzwiami. Wejdź tam uważaj.
Correct.
Jeden leży.
Reload.
90 minut, minus 90. Dawaj go.
Open door here.
Tu. Minus 90 jest. Ucieka, ucieka, ucieka.
Ty śmieciu.
Zrobił swapa. A nie, chyba nie, jednak nie.
Champion down. Champion of what?
Tu jest ciągle.
I backed a mark.
Przy drzwiach. Chodzi. Lutuje go, zrobił swapa. Tu jest.
The ring's closing. Shattered prey shield. Reloading.
Chłopie, nie! <laughs> Co żeś zrobił?
Zablokowałeś mi strzały.
Dobrze. <laughs> Ja myślę, że go zdejmiesz, no. Come on.
No zablokowałeś mi strzały.
Ja cię broniłem. Swoim cielskim. Okej? No jakieś dziurki malutko.
Firing.
Cholera, no. <laughs> Ja się tak szybko ruszają, nie mogę trafić. W sensie nie mogę nawet nacelować.
I teraz wchodzimy.
Myślałem, że...
Shattered prey shield.
Nie! Kurwa! Chodź za mną coś.
Die when I don't need you.
Idzie, idzie, idzie.
Opening fire on our prey.
Ale z tym gównem, Boże, stary.
Spitfire, kurwa, Jezus.
Nie mogę chłopa zaciukać. Czaisz, że nie mogę chłopa zaciukać? Nie rozumiesz to? Takim tym gównem wielkim.
Setny poziom, juhu.
I dopiero. Amator.
O, jest! Pamiątka! Uhu.
No, niemożliwe. <laughs>
Słuchaj to. <laughs>
Co mam słuchać?
Co? Nie słyszałeś? Chłopie, to teraz ci robię screenshota.
Ja pierdzielę, wiesz co, dobra, idź ty, kurwa, idź, wiesz co, idź ty.
Patrz. Robię tak, robię tak i bach. W końcu, po tylu <laughs> jest.
To jest niesprawiedliwe, kurwa. To niesprawiedliwe.
<laughs> Jest. Jo cię kręca. Ja wiesz, że to mi się akurat wszystko nagrywa. <laughs>
Pierdziele.
I co? Ciekawe jaką by sobie pamiątkę kupić, co? Czy Revenant?
No przestań, już tak przestań mruczeć.
Jasne, że tak.
Bo ja przestań mruczeć, chyba mnie denerwuje.
<laughs> Czekaj. Jak mi dobrze.
Przestań, przestań.
Jo cię kręca. Widzisz to? <laughs>
Zamykam oczy.
Lider out.
Zajebiście.
No weź już, kurwa, dodaj mnie do grupy.
Bo tam
To już mi się nie chce wbijać tego 110. Wywalone. Ja jestem spełniony teraz.
teraz chłop dostał heirlooma, teraz chłop pójdzie do pracy, będzie mówił: pa, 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 mam heirlooma, patrz to.
Boli cię to. Boli cię to, że uczciwy Polak dostał coś za darmo.
<laughs> Uczciwy Polak.
<laughs>